Czy wraz z premierą czwartego rozdziału na Fortnite zauważyłeś pewną drobną zmianę? Ogromną różnicę widać już podczas spadania na mapę. Zobacz, to jest stary Fortnite, a tak może wyglądać po premierze czwartego rozdziału. Nie jest to ten sam obrazek, prawda? Popatrz teraz, jak wyglądały cienie, kiedy przybiegłeś pod drzewem i co dzieje się w najnowszej wersji gry. No nie da się przejść i nie zauważyć. Jeszcze ciekawiej robi się we wnętrzach. Światło wpadające przez okno jest widoczne wewnątrz budynku, ale nie oddziaływuje jakoś specjalnie na pokój. A w najnowszej wersji gry naturalnie rozświetla nie tylko pomieszczenie, zmieniając przy tym jego barwę, ale wpływa również na sterowaną przez nas postać. Dzieje się tak za sprawą silnika Unreal Engine 5.1, z którego Fortnite korzysta od premiery czwartego rozdziału, a dokładnie technologii Nanite i Lumen, który ma wsparcie dla sprzętowego ray tracingu. W dłuższym materiale sprawdzimy, jak to się prezentuje na kartach Nvidia GeForce RTX, dzięki którym efekty te możemy spotęgować i przyspieszyć akceleracją sprzętową. Sprawdzałeś, czy u Ciebie działa? Czy Twój sprzęt w ogóle uciągnie taką modyfikację? Gdybyś chciał dłuższy materiał na temat Unreal Engine 5.1 w Fortnite, zapraszam na mój kanał.